Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Zima może budzić naprawdę wiele różnych skojarzeń, ale mi ona jednoznacznie kojarzy się z wojną niemiecko-radziecką, kiedy 22 czerwca 1941 roku Adolf Hitler rzucił swoje wojska przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Warto zauważyć, że dokładnie tego samego dnia, 22 czerwca, tylko że 129 lat wcześniej, na Rosję ruszył Napoleon. Czy to wtedy już był zły znak? Dzisiaj przyjrzymy się paru często nieznanym faktom z tej wojny. Zacznijmy od tego, że aby podbić Rosję, nie można tam wysłać paru żołnierzy, ale trzeba zgromadzić naprawdę ogromne zasoby zaraz przy granicy. Ale w jaki sposób przetransportować kilkumilionową armię, nie wzbudzając podejrzeń wroga? Hitler oszukał Stalina, ponieważ wysłał do niego oficjalną notę z informacją, że swoje dywizje umieszcza pod radziecką granicą, aby mogły nieniepokojone przez brytyjskie samoloty ćwiczyć atak na Anglię. Stalin dał nabrać się Hitlerowi, ale Rosjanie nie mieli zamiaru ułatwiać najeźdźcom życia. Dlatego wydali odezwę do narodu. Zabierzcie wszystkie swoje rzeczy i uciekajcie na wschód. Wszystko, czego nie zdążycie zabrać, zniszczcie albo spalcie. Nic nie może przydać się faszystowskiemu okupantowi. To była realizacja polityki spalonej ziemi. Niemieccy żołnierze po przemierzeniu kilkudziesięciu kilometrów trafiali do wyludniałej i zniszczonej wioski, w której nie można było znaleźć schronienia. To bardzo obniżało morale Niemców, którzy liczyli na znajdowanie jedzenia na podbitych terenach. Tym bardziej, że zaopatrywanie armii rozciągniętej od Kłajpedy po Kaukaz nie należało do najprostszych zadań. Ale również Niemcy stosowali politykę zagłodzenia swojego wroga. Tak było przy okazji okrążenia Leningradu, dzisiejszego Petersburga. Aby uniknąć ulicznych walk, dowództwo Wehrmachtu podjęło decyzję, że po okrążeniu drugiej stolicy Związku Radzieckiego miasto będzie nieustannie ostrzeliwane i zagłodzone. Od ostrzału artyleryjskiego zginął słoń w leningradzkim zoo, a miasto było paraliżowane nieustannymi wybuchami. Dzienne racje żywnościowe w Leningradzie wynosiły 600 gramów chleba, czyli dwa takie bochenki. Później zmniejszono je do 300 gramów, a pod koniec do 250. Ale tyle otrzymywał pracownik fabryki. Normalny człowiek otrzymywał połowę ze wszystkich tych wartości, o których mówiłem. To znaczy, że pod koniec otrzymywał 125 gramów chleba, czyli 4 kromki z takiego kawałka. W teorii taka porcja miała mu dać 460 kilokalorii, ale w rzeczywistości taki chleb był pieczony przy użyciu wielu zapełniaczy.
Co spowodowało, że w rzeczywistości wartość energetyczna takiej porcji wynosiła około 300 kilokalorii. A przypominam, że normalny, zdrowy człowiek powinien otrzymywać od 2000 do 2500 kilokalorii dziennie. Głód był tak wielki, że na porządku dziennym były akty kanibalizmu, które przestano w pewnym momencie liczyć. Ale miasto wytrzymało 3 lata, zapłaciwszy za to ogromną cenę. Z 2,5 miliona mieszkańców tego miasta, które było dumą Związku Radzieckiego, zginął 1 milion. A ci, którzy pozostali przy życiu, byli żywymi trupami. Pomimo zatrzymania wokół Leningradu, Wehrmacht gna nadal. Ponad 3-milionowa armia musi zmagać się z brakiem dróg i wszechobecnym kurzem. Jeden z żołnierzy wspomina, że piasek był wszędzie, na drogach, w nosie, w ustach, w oczach. W takich warunkach przemierzają około 50 km dziennie. Ale żołnierze zapewne z rozrzewnieniem wspominali letnią pogodę wraz z nadejściem Rasputicy, czyli okresu błotnego w Rosji, który pojawia się wraz z pierwszymi deszczami. Wtedy to drogi zamieniają się w błotnistą breję. Żołnierze, którzy do tej pory pokonywali kilkanaście kilometrów dziennie, teraz mają problem z przemierzeniem 2-3 kilometrów. Coś, co nas zmusza do pozostania w domu z herbatą i kocem, miało ogromny wpływ na losy wojny. Jeden z belgijskich ochotników w Wehrmachcie pisze w pamiętniku: Kto nie docenia znaczenia błota w kampanii rosyjskiej, ten nie zrozumie niczego z tego, co działo się przez 4 lata na europejskim froncie wschodnim. Nic nie może mu się oprzeć, ani człowiek, ani materia. Błoto i problemy z zaopatrzeniem na pewien czas zahamowały ogromną prędkość niemieckiego ataku, ale wraz z pojawieniem się pierwszych październikowych mrozów drogi utwardziły się na tyle, że stały się przejezdne. Miało to niestety swoją złą stronę, dlatego że błotniste koryta, którymi wcześniej płynęła woda, teraz zamieniły się w skalne grzbiety, które rozcinają opony samochodów i dziurawią jej baki. Równie dużo problemów miała piechota. Jeden z niemieckich żołnierzy wspomina: Nie mieliśmy dość sił, by unosić nogi, tylko nimi powłóczyliśmy. Upadki były bolesne, bo lód był twardy niczym stal. Tak bardzo uważaliśmy, aby się nie poślizgnąć, że ścięgna paliły nas żywym ogniem. Czasami ktoś wyczerpany wysiłkiem upadał. Wrzucaliśmy go do pierwszej przejeżdżającej ciężarówki, na stos chleba albo na skrzynki z amunicją. W takich warunkach właściwie mogły przejechać tylko niemieckie czołgi, ale na nie Rosjanie znaleźli osobliwą broń. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego o broni przeciwpancernej mówię w otoczeniu psów. Dlatego, że Rosjanie, opierając się na badaniach Iwana Pawłowa o odruchu warunkowym, szkolili swoje psy w taki sposób, że te, kiedy widziały niemiecki czołg, wbiegały pod niego. Wtedy to przyczepiony do niego ładunek wybuchowy wielkości tego psa odpalano i w ten sposób unieruchomiano czołg. Taka prosta metoda, jednocześnie brutalna, zwyciężyła niemiecką myśl techniczną.
Po przymrozkach bardzo szybko nastała prawdziwa rosyjska zima. Wehrmacht nie był przygotowany na taką ewentualność, dlatego że cała kampania miała zakończyć się w ciągu 4 miesięcy. Żołnierze bardzo długo czekali na zimowy ekwipunek, dlatego że Hitler doszedł do wniosku, że ważniejsze są dostawy sprzętu i amunicji. Do tego czasu wypychali ubrania gazetami. Temperatury dochodziły do minus 40 stopni. Żołnierze tygodniami nie myją się, nie zdejmują i nie piorą swoich ubrań. I giną dokładnie tak samo jak wcześniej żołnierze Napoleona. Rosyjskie wichury śnieżne są tak silne, że niemieccy żołnierze nie są w stanie ustać. Niemiecki żołnierz zapisuje w pamiętniku. Podmuchy wiatru biły po twarzach i przewracały. Wielu z nas miało straszne twarze, pokryte czerwonymi pręgami, obrzmiałe i fioletowe. Białka oczu były krwisto-czerwone od popękanych żyłek. Inni mieli odmrożone stopy, które później zamieniają się w długie skrawki poczerniałej, rozkładającej się tkanki. Nieprzywykli do takiej zimy żołnierze są dziesiątkowani przez czerwonkę i biegunkę, która każe im załatwiać swoje potrzeby kilkanaście razy w ciągu dnia. Lekarze ostrzegają, jeśli zdejmiesz spodnie, czeka ci śmierć. W tym czasie Rosjanie dokonują niewyobrażalnej mobilizacji. Z dalekiej Syberii przybywają świetnie wyszkolone dywizje, dla których śnieg nie jest żadnym problemem. Używają sań i nart, których Niemcy nie mają przygotowanych. Związek Radziecki korzysta ze swojego drugiego, poza pogodą atutu, czyli ogromnych zasobów ludzkich. Znane staje się stwierdzenie, że ZSRR ma więcej ludzi niż Niemcy nabojów. Stalin wymaga najwyższego poświęcenia, dlatego wydaje rozkaz numer 227, czyli ani kroku wstecz. Od tej pory każdy żołnierz, który będzie chciał się poddać, będzie natychmiastowo rozstrzelany przez NKWD-istę. Często dochodzi do sytuacji, w której jest więcej ludzi niż broni. Normą jest jeden karabin na 4 żołnierzy. Jeśli zginie jeden żołnierz, biegnący obok kolega podnosi broń i atakuje dalej. Według badań historyka Davida Glenza w trakcie bitwy pod Stalingradem dochodziło do sytuacji, w której z 10 tysięcy słabo wyszkolonych rekrutów w czasie walki po paru dniach zostawało 500. Ale Rosjanie nie liczą się z ludźmi i wysyłają kolejne jednostki. Takiego naporu połączonego ze zmienną pogodą i brakiem zaopatrzenia niemieccy żołnierze nie mogli wytrzymać. Na każdym kroku rysuje się przewaga Rosjan, tak jak na przykład w wyposażeniu. Piękne niemieckie smukłe konie nie wytrzymują trudów wojny, natomiast wschodnie, nieco bardziej masywne i mniejsze, bez najmniejszego problemu znoszą trudną zimę. Później Niemcy głównie swoich zwierząt będą używali jako pożywienia. Gdy zaczyna brakować koni, tym razem w niemieckich szeregach dochodzi do aktów kanibalizmu. W pamiętniku niemieckiego kapitana możemy przeczytać: Kiedy zajmowaliśmy stanowiska na obrzeżach Stalingradu, moi ludzie zwrócili mi uwagę, że w pobliżu poległ dobrze odżywiony rachmistrz. Żołnierze go rozkroili i zjedli serce i płuca.
Niemieccy żołnierze boją się poddać. Rosjanie pojmanych jeńców mordują albo wywożą na Syberię. Mszczą się tym samym za wcześniejsze zamykanie radzieckich jeńców w obozach i głodzenie ich na śmierć. Hitler nakazuje walkę do samego końca. Nie mówi o porażce niemieckich żołnierzy, ale o ich poświęceniu, co jest mu potrzebne ze względów propagandowych, aby rozpętać wojnę totalną, w której będzie brał udział każdy Niemiec. Niemiecki żołnierz zapisuje w pamiętniku: śmierć jest twoim najlepszym przyjacielem, jedynym przyjacielem, bo uchroni cię od cierpienia. Po ostatecznej przegranej Hitler zrzuca winę na tchórzliwych generałów, nieskuteczny wywiad i barbarzyńską Armię Czerwoną, która według niego składa się z bezmózgich hord walczących do samego końca. Jego największy sojusznik, Benito Mussolini, twierdzi, że Rosja nigdy nie może zostać zdobyta, bo terytorium tak wielkie nigdy nie może zostać podbite. Piekło wojny niemiecko-radzieckiej po raz kolejny pokazuje nam, jak nabrzmiałe ambicje dowódców przekładają się na tragedię wielu milionów zwykłych ludzi. Dlatego jeśli ktoś mnie pyta, do czego służy właściwie nauka historii, odpowiadam zawsze to samo. Dlatego, że uczy nas niepopełniania błędów w przyszłości, a wojna jako instytucja sama w sobie najczęściej bywa ogromnym błędem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.